Cześć moje drogie osoby spod znaku Raka, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za piękne komentarze, za to, że jesteście, za subskrypcję kanału oraz wspaniałe komentarze. No i spójrzmy osoby tutaj drogie spod znaku Raka, jak karty będą się przedstawiać i co z nich wyniknie na przyszłość. A więc co zmienicie w finansach? Dwójeczka denarów, co w uczuciach? Wędrowiec, co w karierze zawodowej? Magik, relacje rodzinne i co możecie tu zrobić, to mm, rycerz buław, seniorzy, ich energia i misja ewentualnie to księżyc, e, zdrowie, pustelnik oraz co aktywować w sobie, aby być szczęśliwszym i by żyło Wam się lepiej, e, giermek pucharowy. Zaczynamy od aspektu oczywiście dwójeczki denarów. Dwójka denarów wskazuje na finanse. Co możecie zmienić? Możecie łączyć różne przeciwieństwa, możecie łączyć też różne formy dochodu i nawet powinniście balansować, koordynować, e, działać, e, rozumieć, że będzie ten przychód, przychód i pieniądz uciekający, ale możecie tym żonglować. Możecie mieć też pieniądze z Polski i z zagranicy lub z kilkunastu właśnie źródeł, co jest bardzo fajną energią. Co w uczuciach możecie zmienić? Wędrowiec, możecie przejść teraz na energię lekką, beztroską, doświadczać, dać sobie taki luz, obojętnie czy macie kogoś, czy też nie, po prostu pozwólcie sobie bawić się w relacji lub szukać relacji i rozpocząć coś nowego, może właśnie doświadczać, troszkę eksperymentować, czy po prostu e, mniej się denerwować, tak? Bo ten wędrowiec po prostu jest lekki. E, kariera. Co możecie zmienić w karierze? Mamy magika. Magik jest wszechstronny, on może właściwie wszystko, może założyć firmę, może zawalczyć o lepsze stanowisko, może odejść, aby iść gdzieś, gdzie będzie mu lepiej. No po prostu magik. Zaczarować możecie świat i warto zmieniać ten świat poprzez swoją erudycję, elokwencję i osobę, bo jesteście po prostu magami swojego przeznaczenia. E, relacje rodzinne. Rycerz buław, no i on wskazuje przede wszystkim na aspekt tutaj ruchu, tak więc rycerz buław to ruch. W relacjach rodzinnych może być potrzebny, wskazany, może właśnie trzeba do kogoś się odezwać, przyjechać, odwiedzić lub właśnie zaprosić kogoś. Może być to czas podróży, ogólnie z kimś nawet w rodzinie, przeprowadzki, no i jakiejś komunikacji, która będzie bardzo istotną. Ożywicie coś i na tym dużo zyskacie.
Seniorzy, ich energia i misja. Misją jest ich w tym tygodniu to, abyście uważali na emocje, nie popadali ze skrajności w skrajność. Uważajcie na iluzje, nie powierzchownie oceniajcie danej osoby czy sytuacji, bowiem czegoś możecie nie widzieć, ani nie ulegajcie zbyt pięknej energii, zwodniczej lub zbyt negatywnej, która może być dołującą i niszczącą. Tutaj odkryjecie jakąś tajemnicę lub może być waszą misją to, aby coś utrzymać w tajemnicy, może trzymacie ważne informacje, które na ten czas powinny być wstrzymane, a może dowiecie się czegoś, co warto przeanalizować, sprawdzić i dopiero ewentualnie przekazać dalej. Tutaj relacje międzyludzkie mogą być trudne do określenia, dlatego, bo będą wyglądały na zupełnie inne niż będą naprawdę. A więc tu iluzja będzie na wielu polach. Uważajcie na oszustwa, złudzenia właśnie i zbytnie fantazjowanie, czy właśnie te negatywne energie, bo tutaj czasami właśnie czarnowictwo w tej karcie też jest dominującym aspektem, jeśli na nie pozwolicie, na tę energię, tak. Zdróweczko, pustelnik, energia izolacyjna. Możecie chcieć się oddalać od świata i może być to dobre na pewien czas, natomiast pamiętajmy, że pustelnik w skrajnej formie jest depresyjny, niekorzystny. Zwróćmy uwagę na aspekt oczu, tak, wzroku. Może się pojawić jakiś problem także z kolanami, z zasiedziałą postawą, z sztywną kręgosłup, plecy także mogą dać o sobie znać. No i tutaj możecie wybrać alternatywną formę leczenia. Jest to karta oddalająca się lub zmienicie lekarza na przykład po prostu no, z różnych jeszcze innych względów, natomiast wy sami możecie podejmować indywidualne ścieżki. No i co przyniesie tutaj Wam takie szczęście, co aktywować należy w danym czasie? Giermek pucharowy na pewno Wam wskazuje na to, że warto być uprzejmym, serdecznym, może kogoś zaprosić, może okazać gest, pomóc komuś, ale też dać się obdarowywać, pozwolić na dobrą energię, także aktywować w sobie taką energię uczucia, że chcemy się czegoś uczyć, bo jest to otwarcie na nowy początek i z tego powodu powinniśmy się także cieszyć. A więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I co? I przechodzimy do zodiakalnych lwów. Witam serdecznie, drogie lwy. I już patrzymy, co u Was. Bardzo dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału, łapeczki w górę, no i za to, że po prostu fajnie, że jesteście. Zobaczmy, drogie lwiątka, jakie karty i czego możecie się spodziewać. Zobaczmy na finanse. Co zmienicie w finansach? Czwóreczka buław. Co w uczuciach? Pustelnik.
Co w karierze, tutaj zawodowej, giermek pucharowy, relacje rodzinne, pięć denarów, seniorzy, ich energia, misja, dziewięć pucharów, zdrowie, koło fortuny, no i co aktywować w sobie, aby być szczęśliwszym i by żyło Wam się lepiej. Cztery buławy, co zmienimy w finansach? Będziemy świętować, będziemy się cieszyć, przyjdą do nas dobre wiadomości, dobre okoliczności lub osoby, które sprawią, iż wygramy coś na przykład, tak? Zwyciężymy, podpiszemy jakąś dobrą umowę, no coś tutaj korzystnego idzie do Was jak najbardziej. Uczucia. W uczuciach co zmienicie? No pustelnik. Dla jednych może być kartą izolacji, gdzie na przykład jest potrzeba izolacji i wyboru indywidualnej ścieżki. Dla innych może być przerwaniem tej pustelniczej energii, tak czy owak będziecie podejmować decyzje indywidualnie. Może być też na przykład decyzja i zmiana, żeby spędzić ten czas, jeśli mamy ukochaną osobę, we dwoje tylko i wyłącznie, bez innych. I będzie to strzał w dziesiątkę. E, Dalej, kariera, co możemy zmienić, giermek pucharowy. Wspaniała karta, jeśli chodzi o energię. Jak każdy giermek, giermek się uczy i tam także jest to karta nauki. Fajnie by było, żebyście doszkalali się, uzupełniali wiedzę. Co możemy zmienić? Mieć lepsze kontakty z ludźmi, być cieplejszym, serdeczniejszym, wychodzić z inicjatywą ciepłą lub dać się zaprosić na przykład do jakiejś e, współpracy. No i tutaj energią korzystną może być energia młodych, młodszych osób. E, Dalej, tutaj relacje rodzinne z kolei, karta straty. E, Może warto jeszcze, bo możecie na przykład mieć teraz kryzys, jakaś, jakaś strata lub możliwość straty, aby zapobiec pewnym rzeczom, można jeszcze zadziałać. Czasami przechodzimy obok sytuacji, które mogłyby nam pomóc. I może być to na przykład kwestia telef- wykonania telefonu, naprawy czegoś, zaangażowania się w jakąś kwestię, która może być trudna, ale możecie jeszcze coś ugrać. W rodzinie może pojawić się mimo wszystko strata, poczucie straty, wydatki, choroba i trudności. Ale też możliwość zmiany tego poprzez właśnie szukanie rozwiązań, które mogą być dosłownie pod nosem, ale które właśnie wymagać będą od nas no, zmianę postawy, tak, z tej takiej e, ubogiej, gdzie widzimy tylko same negatywy, na pozytywną, że jednak o, to mogę zrobić, to mogę tamto, no i jednak wykorzystuję swój potencjał, swoje możliwości.
Seniorzy, ich energia. Mamy energię dziewiąteczki pucharów. Seniorzy powinni się bawić, cieszyć. Jest to karta hedonizmu, e, uroczystości, zabawy, przepychu, obfitości, spełnienia marzeń, e, wysyłania dobrych energii w, w otoczenie, przekazywania dobrych wiadomości, w ogóle epatowania takim po prostu szczęściem. Tutaj zwróćcie uwagę też na osoby, które są zbyt błahe na przykład wobec Was. Może warto uważać na osoby, które też mają jakiś problem z używkami. Czasem w tej karcie pokazuje się, że ktoś jest no właśnie zbyt taki dziewiątkę, jak z dziewiątki pucharów, że za bardzo ulega wpływom i za bardzo na przykład no jest taki frywolny, lekki, no i na tej osobie możecie nie móc polegać, tak? Ale ogólnie jest to karta mimo wszystko dla Was szczęśliwa, bo jednak możecie dużo fajnych innych rzeczy załatwić, osiągnąć. Zdrowie, koło fortuny dla jednych będzie super kartą wyzwolenia, wyzdrowienia, znalezienia właściwych leków, e, sytuacji, która pomoże wyjść z czegoś, lub tendencją niestety w danym momencie spadkową, gdzie po prostu te zdrówko się troszeczkę pogorszy, zmieni. E, no i pamiętajmy, koło fortuny jest zmienną oczywiście kartą, czyli raz na górze, raz na dole. No i te tendencje są po prostu tutaj no różne. Tak los może być kapryśny, uważajmy na wypadki, upadki, lekkie kolizje, złamania. Tutaj kości mogą być bardzo newralgicznym punktem. No i aspekt, co aktywować w sobie w tym momencie, aby być szczęśliwszym, by lepiej Wam się żyło. Giermek mieczy. Używać intelektu do nauki, do rozwiązywania trudnych spraw, natomiast nie ulegać nerwom, nadmiernej nieufności, wykorzystać spryt do przebiegłych rozwiązań mimo wszystko, do takich, żebyście sobie ułatwiali rzeczy, a nie ułatwiali, i tu intelekt Wam może w tym pomóc. No i właśnie otwartość na nowe, na naukę będzie istotna. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy, kochani, do zodiakalnej panny. Witam serdecznie, drogie panny, i już patrzymy, co tutaj u Was. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję kanału, za łapeczki w górę, no i za to, że oglądacie tutaj horoskop. No i zobaczmy, kochani, jak to będzie wyglądało. Co zmienicie w finansach w tym tygodniu? osiem denarów. Co w uczuciach? cztery denary. Co w karierze zawodowej? Diabeł. Relacje rodzinne? dziewięć mieczy. Seniorzy i ich misja na ten czas? Rycerz pucharowy, zdrowie, karta śmierci oraz co aktywować w sobie, aby żyło Wam się lepiej, karta władcy. Bardzo fajna karta. No i zaczynamy od aspektu ósemeczki denarów. Co zmieni w finansach? Dzięki swojej ciężkiej, wytężonej pracy mogę osiągnąć naprawdę dużo. Muszę być tylko skrupulatny, schematyczny uczciwy i rzetelny, czyli tutaj mozolną pracą ludzie się bogacą, tak? No i jest to karta pracy, pracy nad sobą, nad pewnymi kwestiami. No i dzięki temu mamy wyszlifowane talenty i pieniądze też się pojawiają. Uczucia. Cztery denary, co zmienię? No na pewno warto w tej karcie zmienić, wyjść spoza teren poczucia takiego komfortu, tak, ze strefy komfortu, bo jest to karta blokad. Możemy też próbować otworzyć kogoś oczywiście, ale może być to trudne, bo jest to karta też skąpstwa. Może być to skąpstwo nasze, skąpstwo w emocjach kogoś, ale próba wyjścia z tego jest też istotną. Czyli mogę zmienić na przykład czyjąś postawę, ale muszę też rozumieć, z czego ona wynika i jak tutaj się do tego racjonalnie, nieemocjonalnie zabrać. Kariera zawodowa, diabeł. Mogę tutaj dużo, tak? Diabeł to pokusa, to też jest chytrość, to przebiegłość, intelekt. Mogę zmienić, mogę coś zmienić takiego, że na przykład jeśli jestem w toksycznych relacjach zawodowych, mogę uwolnić się z nich, tak? Jeśli chcę, jeśli przestanę się bać. Natomiast muszę uważać na pożądliwość, na chytrość też w jakimś sensie, no i na pożądanie tych dużo pieniędzy do lepszej pozycji, żebyśmy się nie dali tutaj uwięzić w jakiejś trudnej sytuacji. Relacje rodzinne, dziewiątka mieczy. Co możemy zmienić? Przestać się bać o kogoś, czy w związku z kimś, albo e, na przykład ktoś może wywoływać nerwowe sytuacje i my możemy dzięki odpowiedniemu dialogowi, intelektowi na przykład czemuś zapobiec, tak? Czy jakby oswoić, zmienić, tak? No i tutaj jakieś nerwowe sytuacje, możemy coś też przejaskrawiać, ale dzięki na przykład przetłumaczeniu sobie czy komuś czegoś jesteśmy w stanie łatwiej przebrnąć przez coś, no i przede wszystkim nie odczuwać okropieństw, cierpienia w tej karcie, tak? No bo ona jest tą kartą okropieństwa, które sobie najbardziej to my zadajemy, bo za dużo o czymś, o kimś myślimy, czegoś się boimy. Seniorzy, ich misja, tutaj rycerz pucharowy, musicie troszeczkę uważać. Będą pewne powroty z przeszłości. Jedne będą dobre, drugie mogą być niekoniecznie korzystne. Szczególnie jeżeli pojawi się osoba, która już nas raz zawiodła, coś obiecała, znowu tutaj nam obiecuje. Wracamy do jakiegoś tematu, który jednak nie wychodził i kojarzy nam się niestety z jakąś tam tendencją nieprzyjemną, może to powrócić. Oczywiście w niektórych aspektach ten rycerz jest pozytywny, ale jednak powroty do przeszłości wiążą się właśnie z tym, że coś na przykład nie poszło i wraca z powrotem.
Po prostu pomimo ładnych zapowiedzi. Zdróweczko, karta śmierci, uwolnienie od czegoś, zmiana terapii lub całkowite opuszczenie tutaj w energii, no, bo choroba ustaje na przykład. Jest to zmiana, transformacja. Też możemy na przykład w myślach chcieć się od czegoś toksycznego odciąć. No i dokonujemy zmiany, odcinamy się od nałogów, z pewnych zachowań ludzi, myśli i idziemy na przykład do szpitala, aby sobie z czymś poradzić na przykład, tak? I ta transformacja, zmiana, aby poczuć się znacznie lepiej. No i tutaj zwróćmy uwagę na narządy płciowe w tej karcie, także coś w ogóle z przeszłości także może wracać, jeśli chodzi o pewne tendencje chorobowe. No i co aktywować w sobie, aby żyło Wam się lepiej? Władca to energia przede wszystkim dyscypliny, silnej woli, wytrwałości, a więc żeby lepiej Wam się żyło, po prostu trzymajcie mocno w rękach kwestie, które są dla Was istotne. Tutaj dotrzymujcie słowa sobie i innym, no i w razie czego też odcinajcie się od osób zaborczych, które chcą rządzić w, na, w naszym, Waszym życiu po prostu. A więc jest to sugestia, to czy się posłuchacie, to już należy do Was, ale fajna karta, myślę, że daje do myślenia. Tak więc wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia kochani, hej.